W dzisiejszym odcinku posłuchacie wypowiedzi bardzo różnych osób o tym, za co kochają książki i te powody będą naprawdę kosmicznie różne. Każdy lubi książki za coś innego i wypowiedzą się blogerzy, wypowiedzą się reporterzy, nasi pracownicy, kto jeszcze się wypowie, tłumacze, naprawdę mega różne.
Może my się też wypowiemy, dlaczego kochamy książki.
Tak, my też się wypowiemy. <laughs>
Już tutaj żartowaliśmy, że jak Diana Chmiel bardziej kochamy książki niż ludzi.
Tak, przyznajemy się do tego.
<laughs>
No właśnie, Karol, za co kochasz książki?
Och, trudne pytanie. Powiedziałbym, że pewnie za wiele rzeczy, <laughs> ale tak najbardziej za to, że pozwalają się trochę odciąć od rzeczywistości.
Jak każdy. Mhm.
Że jak się zacznie coś czytać i to wciągnie, to właściwie nieważne, co się dzieje dookoła, czy jestem głodny, czy jest trzecia w nocy, to po prostu się czyta i o niczym innym się nie myśli.
Mhm. A kiedy ostatnio ci się zdarzyło tak zaczytać do nocy?
O matko.
I co to była za książka?
Ostatnio, tak żeby się mocno zaczytać, to chyba Wiedźmin.
A <laughs> popularne teraz?
To jest, nie wiem, czy możemy mówić, tak, nie wiem, czy możemy mówić o książkach innych wydawnictw.
Oczywiście, że możemy.
Pewnie Basia nas wytnie.
Czytamy różne książki przecież.
<laughs> Ale ostatnio rzeczywiście Wiedźmin, bo miałem ogromną, wieloletnią, albo nawet kilkudziesięcioletnią zaległość z Wiedźminem i ciągle sobie mówiłem, że teraz już przeczytam, ale ostatnio rzeczywiście się za to zabrałem i rzeczywiście bardzo mnie wciągnęło, spodobał mi się i po nocach siedziałem i czytałem.
No właśnie, opowiedzcie nam o waszych książkowych ostatnich miłościach w komentarzach. Chętnie to poczytamy. A za co ja kocham książki? Ja jestem trochę nietypowa, bo ja kocham książki za język, to znaczy za styl autorów, za to, że moim zdaniem książki to jest takie szczytowe osiągnięcie języka polskiego i nie tylko polskiego. Tam naprawdę autor może się wykazać ogromnie tym, jak potrafi budować zdania i jak to pięknie może brzmieć. Ja się tym zawsze zachwycam.
Czy kochasz książki za zapach?
Tak, ale...
Bo nie wiem, większość osób chyba kocha książki za zapach.
Tak, ja bardzo lubię zapach książek, ale przyznaję się, że bardzo dużo e-booków teraz czytam, więc jestem w stanie z tego zapachu zrezygnować, ale przyznaję, że czasem sobie wącham. <laughs>
Wciągamy <laughs> książki nosem.
To już wiecie, za co my kochamy książki, a teraz posłuchajcie, za co kochają książki nasi recenzenci, nasi pracownicy i reporterzy z Same Sławy. Zobaczcie.
Za co kocham książki? To może tak trochę górnolotnie zabrzmi, ale dla mnie książki są takimi trochę drzwiami do innych światów, do takich światów, do których prawdopodobnie nie dotarłabym w żaden inny sposób. Dla mnie książki są źródłem inspiracji, źródłem wiedzy na rozmaite tematy. Sprawiają, że nie tylko znajduję w nich odpowiedzi na różne pytania, ale też zaczynam sobie zadawać różne pytania. No i wywołują szereg emocji. Czasem zdarza mi się przy książce płakać, czasem zdarza mi się śmiać, dają mi do myślenia. Także czytajcie.
A właściwie to odpowiedź, która narodziła się u mnie z czasem, ponieważ uwielbiam podróżować, a książki są taką świetną opcją na podróże, kiedy nie mam na nie czasu, kiedy nie mogę nigdzie wyjechać. Z jednej strony pozwalają mi udać się w nowe miejsca, czasami w całkowicie inne czasy, wyjść ze swojej strefy komfortu, a uważam, że to w czytaniu jest bardzo istotne, żeby poznawać nowe miejsca właśnie w taki sposób nieoczywisty, znajdować się w sytuacjach, w których na co dzień bym się nie znalazła. A z drugiej strony też ważna jest ta strona literatury, która pozwoli po prostu się wyluzować, spędzić miło czas, odpocząć, poznać swoją bratnią duszę w jakimś bohaterze książki. Myślę, że to są główne powody, dla których uwielbiam czytać.
Książki, a właściwie reportaże szczególnie, kocham za to, że pozwalają mi być w miejscach, do których nigdy w życiu bym nie miał szans dotrzeć. Mogę przeżyć dzięki nim życia, których nigdy w życiu nie miałbym szansy przeżyć. I dzięki temu mam możliwość, mam szansę, okazję do tego, żeby zastanowić się nad rzeczami, o których nigdy w życiu bym nie pomyślał. I to w pewien sposób rozwija i jest też po prostu, książka jest po prostu dobrą rozrywką.
To pytanie mnie trochę przytłacza, bo ciężko mi jest znaleźć słowa, żeby to opisać. Książki od lat były moją pasją, a teraz są dodatkowo moją pracą, więc nie skłamię, jeśli powiem, że stanowią naprawdę olbrzymią część mojego życia. Wydaje mi się, że w czytaniu zakochałam się, kiedy odkryłam, że tam tak naprawdę są emocje i jest czas, żeby zatrzymać się na chwilę i obejrzeć je z każdej możliwej strony. To trochę tak, że świat w książkach to pryzmat i odbija w sobie naprawdę bardzo wiele barw. I w mojej przynajmniej refleksji wygląda to tak, że na co dzień nie do końca mamy czas i też trochę cierpliwość zgłębiać każde najmniejsze zdarzenie. A literatura trochę taką możliwość daje, żeby się po prostu zatrzymać i zadumać i dać sobie możliwość, żeby poznać kogoś i poznać coś po prostu znacznie, znacznie głębiej.
Za to, że ładnie wyglądają na półce? Nie, nie, taki sucharski żarcik. No mogłabym sparafrazować znane powiedzenie i powiedzieć, że za to, że są. No bo powodów jest tysiące, każdy ma swoje najbardziej ulubione. No ja chyba je lubię dlatego, że są odskocznią, poszerzają horyzonty i pozwalają, to chyba jest tak trochę jak z aktorami, że aktor odgrywając daną postać wchodzi w nią i w ten sposób żyje życiem innego człowieka, przerabia sobie sytuacje, których w życiu nie doświadczy, czasami by nie chciał doświadczyć i trochę tak samo jest z książkami. Jeżeli masz wystarczająco dużo wyobraźni, żeby i książka akurat trafi w jakąś taką twoją przestrzeń, potrafisz w nią tak wejść głęboko, że po prostu żyjesz innymi życiami i dowiadujesz się wiele o świecie, o innych ludziach. To chyba pomaga.
Książki kocham najbardziej za to, że w przeciwieństwie do ludzi nigdy się nie starzeją.
Nigdy sobie nawet tego pytania nie zadawałam, natomiast wydaje mi się, że kocham książki przede wszystkim za to, że mogę się z nich dowiedzieć czegoś nowego dla siebie, mogę się z nich bardzo dużo nauczyć. Z reguły wybieram takie książki, które mnie denerwują i wprowadzają jakiś taki niepokój, no jakąś taką mam przypadłość.
Kocham książki za to, że zmieniają świat. I to brzmi strasznie naiwnie, ale ja naprawdę w to wierzę i mam na to wiele przykładów. Spotkałam dziewczyny z różnych krajów, które przeczytały o tym, że można żyć trochę inaczej, niekoniecznie tylko i wyłącznie pragnąć męża i dużej rodziny. I po przeczytaniu różnych takich książek zdecydowały się na przykład pójść na studia. Znam takie dziewczyny w Kirgizji, które w tej chwili pracują na uniwersytecie w Biszkeku. Także to jest ewidentnie kwestia książek. Znam też przypadki troszeczkę może mniej chwalebne, nastoletnie dziewczynki, które marzą o tym, żeby nauczać w klasach 1-3, ponieważ ich ukochaną książką jest Anioł z Zielonego Wzgórza, co niespecjalnie cieszy rodziców, no bo wiecie, nie, nauczycielom łatwo nie jest, ale wydaje mi się, że to jest najfajniejsze, że kiedy się czyta książkę, to nagle człowiek wierzy, że wszystko jest możliwe, że świat może być inny, że można zobaczyć fajny kawałek świata, że można żyć tak, jak ktoś inny ewentualnie podpowie, a wcześniej nam nawet taka myśl nie przyszła do głowy. Także książki są super.
Książki kocham dlatego, że zawsze to były moje ulubione obiekty w domu. Cały czas kochałem je i pielęgnuję i cały czas je czytam, uwielbiam, szczególnie książki historyczne, nie wiadomo dlaczego. No, na początku to było trochę tak dlatego, że nie było co robić, a potem się przemieniło to wszystko w pasję i to tylko i wyłącznie dzięki książkom i Wołoszańskiemu.
Strasznie trudne pytanie, bo nie wiem, czy mamy tyle czasu, żebym w pełni odpowiedziała na to pytanie. Przede wszystkim kocham je za to, że dają mi szansę przeżyć alternatywną wersję mojego życia. Pokazują mi scenariusz, który mógłby się spełnić albo zupełnie nie miałby szans na spełnienie, ale przez chwilę mogę sobie tym cudzym życiem pożyć. Kocham je za to, że przynoszą mnie z tu i teraz gdzieś tam, gdzie jest inaczej. Nie zawsze lepiej, ale inaczej. Że otwierają mi oczy, że dają mi wytchnienie, otuchę, inspirację, rozrywkę czasami najzwyklejszą. A przede wszystkim, że pozwalają mi obcować z językiem polskim, który uwielbiam, bo głównie czytam jednak książki pisane albo tłumaczone na język polski. I pokazują mi, jak bardzo to jest plastyczne narzędzie ten język.
Książki kocham za słowa, bo słowa kreują naszą rzeczywistość i my sami jesteśmy narratorami własnego życia. Czasami nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale słowa mają znaczącą moc. Kiedy bierzemy książkę w dłonie, wchodzimy w inną narrację, wchodzimy w inne życie i dzięki książkom przeżywamy nie jedno, nie dwa, nie trzy, ale setki, tysiące żyć. I dlatego kocham książki i nigdy nie przestanę ich czytać. Za co kochasz książki?
Za wszystko.
To nie chodzi o to, że ja kocham książki, ja kocham autorów książek za to, jaką mają wyobraźnię i umiejętność dzielenia się za pomocą języka swoimi wyobrażonymi lub też niewyobrażonymi światami, lub też na przykład jak za pomocą języka potrafią nam opowiedzieć jakieś prawdziwe historie. Tu mam na myśli literaturę non-fiction, której jednak jestem przede wszystkim fanką. I za to, że potrafią nas tym swoim językiem i tą umiejętnością poprowadzenia opowieści naprawdę czasem poruszyć bardzo, bardzo, bardzo głęboko różne nasze struny i naszą wrażliwość, i inteligencję, i emocje, i po prostu zmienić nasz sposób myślenia o świecie. Za to chyba kocham książki, że dzięki nim autorzy zmieniają nasz sposób myślenia o świecie.
Uuu, ale było tych powodów, dla których kochacie i kochamy książki.
Ja jestem zaskoczona, że te powody były tak różne. Bardzo mi się podobała wypowiedź Pauliny, bo naprawdę poruszyła trochę inną stronę i taką, o której my nie pamiętamy tutaj w krajach rozwiniętych i gdzie żyje nam się tak świetnie, a tak, książki mogą zmieniać życie, mogą zmieniać rzeczywistość.
Inną stronę i inną strunę w naszych serduszkach.
Tak, tak.
Pełnych miłości do książek.
No właśnie, w naszych serduszkach. To jest ważne, to jest ważny temat dzisiaj, bo właśnie jutro walentynki i co? Kochajcie książki. Przede wszystkim takie mamy przesłanie dla Was. Poza tym kochajcie nas, dawajcie nam lajki.
I dużo serduszek na Instagramie, ale też subskrybujcie nas na YouTubie, piszcie komentarze, napiszcie.
Tak. Tak, piszcie, za co kochacie książki i jakie książki kochacie.
Ale też możecie pisać, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach. Jakie macie pomysły, o czym mamy mówić, jak się rozwijać, bo robimy to dla Was.
Tak, i polecamy też książki na prezenty na walentynki, bo to jest coś, ja bym bardzo chciała dostać książkę na walentynki, ty pewnie też.
Tak, chociaż już nie mam gdzie ich ustawiać na półkach, ale zawsze jakieś miejsce się znajdzie.
Oj tam. Ukochanych książek nigdy za wiele.
A może ktoś ma wolny magazyn, który mógłby mi wypożyczyć, to ja chętnie proszę pisać w komentarzach, odezwę się. To jest poważne, bo naprawdę szukam. <laughs> Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy byli inni. Nie, gdybyśmy nie mieli dla was... Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy byli inni. Nie, gdybyśmy nie mieli dla was super walentynkowego rozdania.
Rozdanie, rozdanie, rozdanie!
Nasza najnowsza nowość, jak mówią klasycy,
Najnowsza nowość. Miała premierę w tym tygodniu, 12 lutego. Tak.
na waszych półkach, a dzięki temu rozdaniu możecie ją zdobyć. Co trzeba zrobić?
Tak, będzie. Ale co to będzie najpierw? Będzie to Życie sus Jonasa Bengtssona i to jest książka, w której ja się ostatnio zakochałam. Naprawdę jest wspaniała i ma taką różową okładkę pasującą do walentynek, ale w środku nie ma miłości. <laughs>
Książka Ostre jak te noże.
Tak, zdecydowanie tak. I co trzeba zrobić, żeby wygrać taką oto książkę? Trzeba nam napisać w komentarzu, jaką książkę ostatnio pokochaliście i za co.
I dlaczego? Tak.
Tak.
Koniecznie napiszcie dlaczego.
Żebyśmy i my mogli się tym zainspirować, ale też inne osoby, które będą czytały te komentarze, mogły znaleźć coś dla siebie.
Tak, więc jesteśmy bardzo ciekawi Waszych odpowiedzi i taką książkę będzie można wygrać. Szczegóły znajdziecie na dole, jakie terminy i tak dalej. Wszystko to, co ważne. Dobrze, więc żegnamy Was na dzisiaj i widzimy się kolejny raz w czwartek w naszym następnym odcinku na Wydaje nam się. Pa!
Pa! Teraz moglibyśmy zrobić demonstrację, jak się wącha książkę.
Mam nadzieję, że to nagrałaś.